Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj taki mały robot kuchenny. Tutaj znalazłem, że jest to robot ZPP w Niewiadowie. Mały robot kuchenny. Nie ma tutaj nic. Jaka moc? 180 W. Taki maluch. Ściągniemy wagę. 1184 gramy. Złoty 18 po złotówce. Zbierzemy się za niego i robimy małą rozwałkę.
Dobra, ja już po rozbiórce. Przystępujemy do ważenia. Stal 400 gram, po złotówce 40 groszy. Aluminium odlew 114 gram i aluminium odlew 6,70. 76 groszy. Mamy trochę mosiądzu. 14 gram. Mosiądz żółty 24,30. 34 grosze. Już mamy, było złoty 50, no i miedziucha 86 gram. Miedź miks 34,20. I mamy 2 zł 94 grosze za miedź. 4,44 taki wynik. Szału nie ma, ale jak to mogłem siedzieć przed telewizorem, albo mogłem zejść na chwilę do warsztatu, chwilę pokręcić i coś tam zarobić. Jak to mówią, małymi krokami, ale i powoli, a będzie dobrze. Dobra, nie zanudzam. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.